Siemka, ja jestem Adacho i witam was w dniu specjalnym, w Dniu Dziecka. Akurat tak się składa, że Dzień Dziecka 2011 to był dzień, w którym założyłem swój kanał na YouTubie. Dzisiaj rano Peter przypomniał mi o tym tą grafiką, ze względu na to, że jakby nie obchodzę tej rocznicy tak samo jak 11 listopada, kiedy wrzuciłem pierwszy film 11 lat temu, ale bardzo dziękuję Peter za tę piękną grafikę. Tak czy inaczej nie będziemy dzisiaj o tym rozmawiać. Nie będziemy również rozmawiać o meczu polskiej reprezentacji. Jeśli chcecie mi napisać wynik, jaki przewidujecie Polska-Walia, możecie napisać w komentarzu. Będziemy dzisiaj kolejny raz rozmawiać o przeciekach, spoilerach i trailerach dotyczących nowego filmu kinowego Dragon Ball Super Super Hero. Tak się składa, że jesteśmy już dosłownie 10 dni przed premierą, także tych materiałów na moim kanale i generalnie w internecie będzie się pokazywać coraz, coraz więcej. Jeśli będą się pokazywały kolejne informacje, które uznam, że są wartościowe do pokazania, to oczywiście będę wrzucał filmy, także zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić, ale powiedziałem wczoraj w poście, że wyszedł kolejny 15-sekundowy spot, który promuje film i nie było tam zbyt wielu dużych jakby przełomowych scen, więc stwierdziłem, że nie będę na temat samego spotu nagrywał wideo, ale od tego czasu pokazało się w sieci, zostało jakby przecieknięte, można użyć takiego słowa, zostało zdradzone przez różne osoby dużo informacji i te informacje dzisiaj zebrałem. Oczywiście nie są one mojego autorstwa, jest kilka w środku moich przemyśleń albo moich predykcji, ale w gruncie rzeczy chciałbym się dzisiaj z wami podzielić naprawdę bardzo, bardzo sporą dawką przecieków dotyczących filmu, który zobaczymy, tak jak powiedziałem, 11, w sensie zobaczymy, w Japonii będzie miał premierę 11 czerwca. I wśród tych informacji jest naprawdę sporo, sporo dużych spoilerów. Także najpierw zajmiemy się analizą trailera, później przejdę do tego, co będzie się działo w filmie. Ostrzegam, że ten film będzie zawierał spoilery, także wchodzicie tutaj i kontynuujecie oglądanie na własną odpowiedzialność. Tak jak powiedziałem, najpierw przyjrzymy się temu 15-sekundowemu wideo, także proszę bardzo.
レッドリボン軍の復活は近いぞ。
愛する者を守るため、どこまでも強くなれ。
ドラゴンボールスーパースーパーヒーロー。パパ、頑張れ。
Jak widzicie, w tym spocie nie ma zbyt wielu nowych scen, aczkolwiek są nowe jakieś obrazki. I może zaczniemy sobie od tego, że widzimy samolot. Na samym początku odlatujący, jest zachmurzona pogoda. Obiecuję, że nie będę dzisiaj mówił o pogodzie <laughs> zbyt dużo, tak jak ostatnio. Oczywiście, co to jest za samolot, nie wiemy. Aczkolwiek wydaje mi się, że to jest ten sam samolot, który widzieliśmy praktycznie w pierwszym trailerze, ale jest to inny pojazd latający niż ten, który widzieliśmy przy wielkim wybuchu kilka, powiedzmy, dni wcześniej, jakoś tydzień wcześniej. Kto nim leci, po co, gdzie, trudno powiedzieć, także nie będziemy za długo się na tym skupiać. Dalej widzieliśmy kilka znanych scen i przechodzimy sobie do lecącego Piccolo i chciałbym tutaj, bo dużo osób, które dzieli się tymi przeciekami, to fioletowe miejsce, które tutaj widzimy w tle, o którym mówiłem też w poprzednim filmie, kiedy widzieliśmy ten pierwszy 15-sekundowy spot, mówiłem, że tam w momencie, w którym się pokazuje ten fioletowy wybuch, następnie widzimy dużo postaci w tym fioletowym dymie, prawda? Jakby Walka toczyła się w fioletowym dymie. O tym miejscu oni mówią jako o kraterze. Także będziemy od tego momentu miejsce, jakby gdzie jest ten fioletowy dym, ta fioletowa mgła, nazywać kraterem. I widzimy Piccolo, który rzuca się w stronę kogoś w kraterze. I mało tego, na początku można byłoby stwierdzić, że po prostu atakuje przeciwnika, ale chwilę później widzimy uciekającą Pan przed fioletowym wybuchem. Czy Piccolo próbuje w tej scenie uratować Pan, czy po prostu jakby zostało to w taki sposób sklejone? Akurat musicie być świadomi tego, że w tych trailerach te sceny są bardzo, bardzo mieszane, także na pewno nie są one pokazywane chronologicznie, ale tak czy inaczej widzimy tutaj scenę, w której Pan ucieka przed tą fioletową poświatą i zostało raczej potwierdzone na 99%, że będzie to scena, w której widzowie będą myśleli albo będą mogli myśleć, że Pan albo zginęła, albo została bardzo zraniona. Oczywiście na końcu tego trailera, tego 15-sekundowego spotu widzieliśmy, że Pan rzuca się w objęcia Gohana. Możemy się domyślić, że jest to ostatnia scena, jedna z ostatnich scen w filmie, także Pan przeżyje. Ale już teraz chcę tylko wspomnieć wstępnie, że ten moment w filmie, ten, w którym Pan będzie być może zraniona, albo jakby nasi bohaterowie będą myśleć, że mogła zostać zraniona, to będzie zapalnik do Gohana, żeby załączyć prawdziwe 100% swojej mocy. Przechodzimy sobie do dalszego kadru, widzimy Gohana w formie Ultimate, który jest podczas walki, jego strój jest troszeczkę zadrapany, zresztą jego ciało również wygląda tak, jakby już walka toczyła się od jakiegoś czasu. Na kolejnym kadrze widzimy Gammę 1 walczącego z Gohanem, a raczej Gohana <laughs> bijącego Gammę 1, ponieważ widać tutaj, że Gohan ma przewagę w tej walce. W jakim momencie są te walki? Czy Gohan transformuje się w formę Super Saiyana, a potem dopiero na końcu transformuje się w Ultimate? Czy na początku transformuje się w Ultimate, potem wraca do Super Saiyana, a potem na końcu włącza jakby prawdziwe 100% swojej mocy? Trudno powiedzieć, ze względu na to, że wiemy, że w poprzednim trailerze widzieliśmy moment, w którym jesteśmy w tym kraterze, czyli jest ta fioletowa mgła, mamy Piccolo w żółtej formie, tego powiedzmy Ultimate Piccolo, mamy Gohana w formie Super Saiyana, czyli jakby niżej niż Ultimate, mamy Gotena i Trunksa i jest to praktycznie potwierdzone, że ta scena będzie toczyła się na samym końcu w ostatecznej bitwie przeciwko nowemu villainowi, którego jeszcze nie znamy. I pytanie brzmi, dlaczego Gohan jest wtedy w formie Super Saiyana, a tutaj już jakby przed tym walczy z Gammami w Ultimate. Czy wrócił do Super Saiyana, potem znowu go włączył? Trudno powiedzieć, także tutaj nie będziemy za bardzo się nad tym skupiać, bo to nie jest aż tak istotne. Widzimy Pan będącą cały czas skuta w kajdankach, jest to balkon tej bazy Armii Czerwonej Wstęgi. Tutaj Pan najprawdopodobniej widzi, że Gohan, jej ojciec, przyleciał jej na ratunek. No i scena, o której powiedziałem na samym końcu, czyli Pan rzuca się w objęcia swojego ojca. Widzimy tutaj, że się przytulają i jest to najprawdopodobniej scena, która jest na samym końcu tego filmu albo gdzieś tam pod koniec tego filmu po tej ostatecznej walce. Jest to scena, w której jakby to Gohan okazuje się być tym superbohaterem, o którym tyle było mówione, że jakby Pan uświadamia sobie, że to jej ojciec jest prawdziwym superbohaterem. Tyle jeśli chodzi o ten 15-sekundowy spot. Teraz przejdziemy sobie do bardzo, bardzo dużych spoilerów, także tak jak powiedziałem, są to spoilery, które zebrałem z różnych części internetu. Dlaczego mówię, że je zebrałem? Ponieważ tylko powtarzam to, co usłyszałem. Tak jak powiedziałem, będzie kilka moich uwag do tego wszystkiego, aczkolwiek nie bierzcie tego na 100%, bo oczywiście filmu jeszcze nie widzieliśmy, ale naprawdę starałem się zapisywać rzeczy, które są najprawdopodobniej na 99% pewne, także trzymajcie się. Będzie ostro. Trójka Saiyan z planety Beerusa, czyli Goku, Vegeta i Broly są w tym filmie praktycznie tylko po to, żeby się na chwilę pokazać, żeby nie było tak, że jest film bez tej trójki, ponieważ są oni popularnymi postaciami. Tak naprawdę oni się w tym filmie ani razu nie transformują i nie wracają na Ziemię. Także ta scena na planecie Beerusa to jest jedyny moment, w którym będziemy widzieć w teraźniejszości Goku, Vegeta i Broliego. Oni są tam tylko po to, żeby trenować. Broly został wysłany na tę planetę tylko po to, żeby trenować z Goku i Vegetą. Ta trójka ma bardzo mało historii w filmie i tak jak powiedziałem, no, nie wracają na Ziemię. Gdyby nie było tych scen w filmie, to tak naprawdę fabuła by na tym nie ucierpiała, ponieważ ich perypetie nie mają w ogóle nic wspólnego z fabułą z Czerwonej Wstęgi, wszystkim tym, co się dzieje na Ziemi. Mało tego, historia tej trójki najprawdopodobniej jest zachowywana na przyszłość. Goku, Vegeta, Broly. Historia tej trójki jest zachowywana na przyszłość. Czy to będzie w formie filmu, czy to będzie w formie anime, tego nie wiemy, trudno tutaj powiedzieć. Ale jedno jest pewne, Dragon Ball nie skończy się jeszcze przez długi czas. I jeśli nawet nie chodzi o filmy czy anime, to chodzi o mangę. Manga będzie kontynuowana jeszcze przez długi czas. Plus, tak jak powiedziałem, historia trójki Saiyan jest zachowywana na przyszłość. W tym filmie to Gohan i Piccolo są głównymi postaciami, zwłaszcza Gohan. Ten film, tak jak wiele razy już zresztą wspominaliśmy i można się było tego spodziewać, jest stworzony dla osób, które nie czytały mangi, także nie wiedzą nic na temat Moro, nie wiedzą nic na temat Granoli. Mimo tego ten film dzieje się jakby po tych wydarzeniach, prawda? Tylko że Moro i Granola ani razu nie są wspomnieni w tym filmie. To nie znaczy, że się akcja dzieje przed tym, albo że to jest jakiś inny kanon, po prostu nigdy nie jest o nich wspomniane, ze względu na to, że ludzie, którzy nie czytają mangi, nie wiedzieliby, o co chodzi. Mimo tego jakby jeśli chodzi o linię czasową, prawda, ten film jest osadzony po tych wydarzeniach z mangi. Zastanawiacie się pewnie, w jakiej scenie pojawi się Frieza. Frieza na 99% pojawi się tylko w roli retrospekcji, zresztą przewidywaliśmy to, także to nie jest również zaskoczenie, ale Frieza pojawi się obok innych osób z przeszłości, jak także on nie będzie jedyną retrospekcją, chociażby doktor Gero zostanie wspomniany, nie będzie w tym filmie, bo on nie żyje oczywiście, ale będą wspomniane inne postacie z przeszłości. Na początku filmu, kiedy będzie powiedziane, gdzie się przez ten cały czas Armia Czerwonej Wstęgi podziewała, jakby historia tego, co się działo po sadze Cella i gdzie oni przez ten cały czas byli, także odnośnie tego, odnośnie tych retrospekcji i wspominek jeszcze do tego przejdziemy, bo będzie tutaj naprawdę bardzo duży przeciek. Czytam wam te punkty w kolejności, jak mam je zapisane, nie są one w kolejności chronologicznej, ale powiedzmy, że nie ma to aż takiego dużego znaczenia. Jeśli chodzi o finałową bitwę, W Dragon Ball Super Broly wiemy, że finałowa bitwa tyczyła się Goku i Vegety i Broliego i jakby finalnie Gogety i Broliego, także mieliśmy 1 na 1, ewentualnie 2 na 1. Tutaj tak nie będzie. Finałowa bitwa będzie zawierać więcej postaci i chociażby to, co widzieliśmy w poprzednich trailerach, czyli Goten, Trunks, może nawet Android 18, Piccolo, Gohan, to będą postacie, które będą walczyć z finałowym villainem i nie, finałowym villainem nie będzie Gamma 1, ani Gamma 2, ani fuzja Gammy 1 i Gammy 2. To będzie zupełnie nowa postać, o której jeszcze nie wiemy i o której zaraz wam powiem. Piccolo w finałowej walce użyje techniki, które, cytat, nie była używana od bardzo, bardzo długiego czasu. Pierwsza technika, o jakiej pomyślałem i najprawdopodobniej to jest właśnie prawda, Piccolo w filmie użyje gigantyzacji, czyli stanie się gigantem tak samo jak stał się na Tenkaichi Budokai w klasycznym Dragon Ballu. Oczywiście musicie przyznać, że jest to technika, która faktycznie dawno temu była używana po raz ostatni. Można byłoby myśleć, że to jest ta technika, w której Piccolo zostawia kulki, a potem wszystkie naraz na przeciwnika rzuca, ale nie, bo ta technika była w Dragon Ball Super, także to będzie najprawdopodobniej gigantyzacja i ma to duży związek z tym, jak będzie wyglądał finałowy villain. Pokażę wam tweet, który został opublikowany, prawdopodobnie część z was go widziała, jest to opublikowany tweet przez Hype'a, czyli popularnego leakera, że tak powiem. Zawarł on kilka wskazówek odnośnie tego, czym będzie się cechował finałowy villain. I uwaga, pierwszym zdjęciem, które zawarł w tym tweetie, jest twarz semi-perfect Cella, czyli półperfekcyjnego Cella. Od razu wam mówię, nie wyłączajcie tego filmu, nie zniechęcajcie się, finałowym villainem nie będzie Cell. Cell z Dragon Balla Z nie wraca, najprawdopodobniej to nawet nie będzie ta sama istota, będzie po prostu podobna do Cella. Będzie jakby bronią biologiczną, taką samą jak Cell był, ale nie będzie to ten sam Cell, będzie po prostu do niego podobny pod tym względem, że jest to taki jakby broń biologiczna skonstruowana w podobny sposób, zresztą skonstruowana również przez Armię Czerwonej Wstęgi. To, co tutaj mamy pokazane na tym zdjęciu, to jest twarz półperfekcyjnego Cella, także możemy się domyśleć, że jego twarz będzie wyglądać podobnie. Na kolejnym zdjęciu, które w tym tweetie Hype umieścił, jest to ciało perfekcyjnego Cella. Chcę zwrócić uwagę na to, że to zdjęcie jest ucięte w połowie jego głowy, także raczej chodzi tutaj o ciało perfekcyjnego Cella. Kolejną bardzo ważną wskazówką jest ta grafika. Mamy tutaj po lewej stronie Cella X, czyli powiedzmy niekanoniczną transformację Cella, aczkolwiek w niektórych środowiskach dosyć popularną. I po prawej stronie widzimy Godzillę i małymi literkami, ledwo co widocznymi na dole jest słowo big, czyli duży. No i ostatnim zdjęciem są te trzy kolory, czyli zielony, czerwony i mało na dole czarnego. Jeśli pomnożymy sobie wszystkie te cztery zdjęcia, jakby dostaniemy głównego villaina. Okazuje się, że głównym villainem tego filmu będzie jakby tym villainem, który jest w tej kapsule, która wybucha, prawda? Bo wiemy, że będzie ta kapsuła, która wybucha i jakby z niej wychodzi główny villain. To będzie broń biologiczna w stylu Cella, być może nawet w nazwie będzie miała słowo Cell, to na pewno nie będzie samo Cell, być może w nazwie będzie słowo Cell, być może to będzie Celldorado, Golden Cell, albo Duracell, albo PlayStation 5 Cell, <laughs> albo Platynowy Cell albo Cellphone. Przepraszam, no wybierzcie sobie, którą opcję najbardziej lubicie. Żebyście wiedzieli, o kim mówię, nie mówię, że to jest oficjalna nazwa, ale żebyście wiedzieli, o kim mówię, to będę mówił Cell Dorado. Dobrze, że nie Incel. To będzie ogromna broń biologiczna, ogromny przeciwnik, przypominający Cella w kolorach zielono-czerwonych, z jakimiś tam domieszkami czarnego. Podejrzewam, że może będą czarne kropki, czy jakieś tam wstawki czarne, ale generalnie zielony i czerwony będzie przeważał w designie tej postaci. Będzie przypominać Cella, oczywiście nie będzie to Cell i myślę sobie, przynajmniej myślałem na początku, że te osy, które widzieliśmy, jakby te roboty, które widzieliśmy tam kilka tygodni, może nawet miesięcy temu, że to może są nowe roboty, które pobierają DNA wojowników i wszczepiają do nowego Cella. Pamiętamy, że stary Cell był zrobiony z tych wojowników, którzy byli na ziemi, ale chociażby nie było tam Majin Buu, bo Majin Buu był później. Myślałem, że może to będzie Cell, który będzie uwzględniał nowe DNA, jakby silniejsze DNA, że tak powiem, wojowników z ziemi, czyli Goku w Blue, chociażby Majin Buu, który był później i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek wydaje mi się, że tak nie do końca będzie. A te osy, które widzieliśmy, te robociki, to są tylko i wyłącznie roboty szpiegujące. Czy będą miały jakieś większe funkcje? Może faktycznie będą pobierały jakieś próbki? Tego nie wiem. Aczkolwiek na pewno jakieś informacje będą zbierały. Także tak, ta nowa forma życia, która nie jest starym Cellem, ale jest zbudowana w podobny sposób jak Cell, jakby jest też biologiczną bronią, wyjdzie z tej kapsuły i kiedy kapsuła się otwiera, to co widzieliśmy w tych trailerach, kiedy doktor Hedo krzyczy Shimata! O cholera! To jest moment, w którym zapanowuje kompletny chaos i doktor Hedo uświadamia sobie, że trochę przesadził i że wpompowali w tę broń biologiczną, w tego Cell Dorado za dużo energii, ze względu na to, że kapsuła pobiera energię bezpośrednio z jądra Ziemi. Cell Dorado jest napełniany, jest zasilany czystą energią z jądra Ziemi, plus jest wspomagany poprzez technologię Armii Czerwonej Wstęgi, także doktor Hedo jako genialny naukowiec był w stanie stworzyć taką broń, aczkolwiek trochę przesadził, znaczy trochę, no bardzo przesadził i wpompował w tę broń biologiczną, w tego Cell Dorado za dużo, zdecydowanie za dużo mocy. No i oczywiście nie jest w stanie nad tym kontrolować, nikt zresztą nie jest w stanie tego kontrolować, więc kapsuła się otwiera i Cell Dorado wychodzi. Mamy również informację, że Gamma 2 nie jest w stanie nic zrobić przeciwko Cell Dorado. To znaczy, że oni będą walczyć. To znaczy, że Gammy zobaczą, że to niebezpieczeństwo, które właśnie się pokazało i prawdopodobnie właśnie przez, znaczy najprawdopodobniej na 99% właśnie przez wybuch tej kapsuły powstał ten krater, ta fioletowa mgła, prawda? I prawdopodobnie przed wybuchem tej kapsuły, przed tą falą uderzeniową uciekała Pan. Jakby gammy nawet zobaczą, że tutaj się źle dzieje, więc one będą chciały powstrzymać Cell Dorado. Bardzo możliwe jest to, że Gamma 1 jakkolwiek zostanie pokonany, może zniszczony, może zabity, a jeśli nie, to jest duża szansa na to, że Gamma 1 podczas tej walki już z Cellem Dorado, z Duracellem, zostanie jakoś powalony. Ale kolejna duża informacja to jest to, że Android 21, czyli postać, która pochodzi tak naprawdę z Dragon Ball Fighterz, obecna również w Kakarocie, czyli generalnie tylko i wyłącznie w grach, na 99% pokaże się w tym filmie, ale nie jako Android 21, nie jako pół człowiek, pół robot, tylko jako postać, która jeszcze jest człowiekiem, więc nie pokaże się pod nazwą Android 21, tylko pod swoim ludzkim imieniem. A to imię będzie miało związek z wymiotami i nie chodzi tutaj po prostu o wymioty, żeby było śmiesznie, tylko chodzi o to, że i dr Gero, i dr Hedo to są imiona, które mają związek z wymiotami, prawda? Gero, Hedo po japońsku to jakieś tam, powiedzmy, określenia wymiotów. Także bardzo możliwe, że i Android 21, mówię teraz Android 21, bo tak naprawdę nie znam jej imienia, będzie miała swoje, że tak powiem, ludzkie imię, które również będzie nawiązywało do wymiotów. I myślę, teraz już nie opieram się na tym, co znalazłem w internecie, myślę, że może być tak, że Android 21, tak naprawdę jej ludzka forma, to jest matka doktora Hedo, być może nawet jednocześnie żona doktora Gero, czyli Hedo byłby dzieckiem też doktora Gero. Wydaje mi się, że to mogłoby wytłumaczyć te powiązania, jeśli chodzi o imiona nawiązujące do wymiocin. Ale ważna rzecz odnośnie pojawienia się tej postaci Androida 21 w ludzkiej postaci w filmie. Ona nie będzie oczywiście głównym villainem tego filmu, bo kto będzie głównym villainem, już wam powiedziałem. Ona najprawdopodobniej pojawi się tylko w jednej scenie, gdzieś w retrospekcji, czyli możliwe, jak będzie wspominane o doktorze Gero, to również będzie wspomniane o tej ludzkiej postaci do Androida 21. Także tego nie jestem pewien, jeśli miałbym stawiać pieniądze, to powiedziałbym, że Android 21 pokaże się w retrospekcji, ale nie będzie obecnie żył w filmie. W sensie może gdzieś tam sobie żyje, ale w teraźniejszości w filmie się nie pokaże. Tak myślę. Teraz już oficjalnie zostały ujawnione tytuły soundtracków, jeśli chodzi o film. Zaskoczeniem, a może nawet zawodem bym powiedział, że jest to, że ten film nie ma najprawdopodobniej i najprawdopodobniej nie będzie miał żadnej głównej piosenki. Jak w przypadku Broly było to Blizzard, prawda? Są tylko soundtracki, które będą lecieć w trakcie filmu, prawda? Mamy tych soundtracków 23. Widzicie je teraz na ekranie, możecie zastopować, jeśli chcecie przyjrzeć się wszystkim, ale ja chcę zahaczyć tylko o kilka. Numer 8 to będzie scena na planecie Beerusa i to będzie scena, w której Beerus będzie zarywał do Cheelai. Będzie mówił w jej stronę jakieś flirtujące teksty, najprawdopodobniej nazwie ją słodką i powie jej, że jeśli chce Cheelai zostać na planecie Beerusa tyle, ile chce, to oczywiście sobie może zostać. Także Beerus będzie podrywał Cheelai, będzie tam jakieś, powiedzmy, troszeczkę może erotyczne żarty w jej stronę rzucać. Jest to dla mnie zaskoczenie, muszę przyznać. <laughs> Pod numerem 9 widzimy nazwę Shenron, czyli mamy potwierdzenie tego, że smok zostanie wezwany jeszcze przed główną walką, przed tak naprawdę początkiem tych wszystkich walk na terenie Armii Czerwonej Wstęgi, bo na początku będziemy mieli akcję z Piccolo i Armią Czerwonej Wstęgi, tam gdzie Piccolo trenuje Pan, potem będziemy mieli akcję z Beerusem i Goku, Vegeta, Broly na planecie Beerusa i to będzie jakby wszystko, jeśli chodzi o to środowisko, te sceny. Później faktycznie będzie życzenie, jakie życzenie jest, nie wiem, także trudno powiedzieć, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że ono będzie się odbywało w towarzystwie Bulmy, a mamy tutaj jeszcze informację, że scena z Bulmą będzie zabawna, to myślę, że życzenie również może być trochę błahe. No i dalej przechodzimy już do troszeczkę ciekawszych rzeczy, a mianowicie numer 11, czyli Gohan versus Gammas. To będzie ta walka w deszczu, Gohan będzie próbował uratować Pan. Numer 12, czyli Awakening, to będzie scena, w której Ultimate Piccolo, że tak powiem, pokaże się po raz pierwszy, czyli Piccolo z zielonego przetransformuje się w żółtego. To będzie pierwsza scena, kiedy będziemy mieli nową formę Piccolo. Numer 15, czyli Magenta z Rampage. Okazuje się, że Magenta, czyli Zakolak, będzie faktycznie walczył w tym filmie. Nie wiadomo z kim do końca. Raczej nie będzie to jakaś długa, ważna walka, tak mi się wydaje. Aczkolwiek może to mieć trochę wspólnego z tą zbroją, którą on nosi pod swoimi ciuchami. Tak czy inaczej, między właśnie 15 a 16 soundtrackiem, bo 16 soundtrack nazywa się Najbardziej zabójczy ze wszystkich, aktywuje się. To jest moment w filmie, w którym finałowy boss, czyli ten Cell Dorado, aktywuje się, kapsuła pęka, tworzy się ten krater z fioletową mgłą i rozpoczyna się finałowa walka przeciwko temu wielkiemu, celopodobnemu przeciwnikowi, który jest bardzo ogromny i nikt sobie nie może z nim poradzić. Numer 17 to jest jakby rozwiązanie Gammy 2, czyli Gamma 2 będzie, tak jak powiedziałem, próbować najprawdopodobniej jakoś sobie poradzić z tym z Duracellem, ale mu się nie uda. No i na samym końcu trzy ostatnie nazwy, czyli Climax, Idąc ku jutrze i Super Hero, czyli jakby koniec walki, prawda, w tym momencie Gohan będzie włączał 100% swojej mocy, o czym jeszcze tutaj powiem. Jakby okaże się, że to Gohan jest tym super bohaterem, Pan rzuci mu się w ramiona i tak dalej, to będzie koniec walki, ale nie wszystkie złe postacie umrą. Oczywiście możemy się domyślić, że ten Cell Dorado zginie jako ten główny villain, prawda? Ale mamy jeszcze inne złe postacie, czyli Hedo, Zakolak, Loczek, Gamma 1, Gamma 2. Nie wszystkie złe postacie umrą i niektóre z nich jakby zajmą się swoimi sprawami w przyszłości, być może nawet zostaną wprowadzone do dalszej części historii. Myślę, że Gamma 1 i Gamma 2, o ile Gamma 1 przeżyje, o ile Gammy przeżyją jakiekolwiek, którym było wmawiane, że są superbohaterami i prawdopodobnie było im wmawiane, że są dobrzy, kiedy przejrzą na oczy, że tak naprawdę Armia Czerwonej Wstęgi była zła i przeżyją faktycznie po tej walce, mogą wstąpić chociażby, nie wiem, do Galaktycznego Patrolu, prawda? Nie muszą zostawać na Ziemi, ale generalnie jakby najbardziej mi pasuje to, żeby Gammy 1 i Gammy 2 przeżyły i one jakkolwiek pilnowały pokoju po tych wszystkich wydarzeniach. To Slice of Life, czyli te sceny życiowe, o których wiele razy słyszeliśmy, one będą obecne raczej w pierwszej części filmu, do momentu, kiedy nie rozpocznie się ta walka, prawda, w Armii Czerwonej Wstęgi, także tego też się można było domyślić. Jeśli chodzi o Videl, pojawi się ona w filmie, aczkolwiek to będzie tylko krótka, jedna scena, ale Videl będzie w filmie. Jeśli chodzi o Chi-Chi, to Chi-Chi nie będzie w filmie, nie pokaże się, ale będzie wspomniana.
No i tak jak powiedziałem, scena z Bulmą będzie zabawna i fani Gohana na końcu tego filmu będą mieli mokre majtki. Jeśli czekacie na momenty, w których Gohan będzie świecił, jeśli od wielu lat czekacie na powrót Gohana z Cell Sagi, powiedzmy tego brutalnego Gohana, bezwzględnego Gohana, który nie boi się zadać ostatecznego ciosu przeciwnikowi albo po prostu nie boi się walczyć, kiedy musi walczyć, to będziecie zadowoleni. Na końcu tego filmu Gohan załączy swoją prawdziwą stuprocentową moc, czyli do tej pory, kiedy widzieliśmy Ultimate Gohana chociażby na turnieju mocy, to była jego pełna moc, ale wiemy, że Gohan jest postacią, która zyskuje bardzo duży boost do swojej mocy poprzez wściekłość i będzie scena w tym filmie, która sprowokuje Gohana do zyskania bardzo dużej siły, do jakby odblokowania prawdziwej swojej pełnej siły, czyli jakby Ultimate 100% mocy plus jeszcze ten boost od wściekłości. Będzie scena, która jakby sprowokuje Gohana do załączenia tej mocy. Nie nazwałbym tego do końca nową formą, bo nie będzie ona raczej wyglądać inaczej za bardzo. Być może nawet to jest to, co widzieliśmy, kiedy Gohan się transformuje już w trailerze. Aczkolwiek na pewno będzie to wyciśnięcie ostatnich soków 100% z obecnych limitów Gohana. To będzie 100% formy Mystic, jeszcze nałożona ta wściekłość, która wiemy, że tak jak powiedziałem, w przypadku Gohana daje mu potężnego kopa. No i jeszcze znalazłem informację, że Gohan wygłosi heroiczną mowę na koniec tego filmu, pod koniec walki. Brzmi to trochę bardziej pompatycznie niż może faktycznie być. Wydaje mi się, że to będzie raczej taka scena, w której Gohan pokaże jaja. Nie będzie tym zielonodresowym gościem z Resurrection of F, nie będzie też gościem, który prosi przeciwników, żeby dali mu dobrą walkę, tylko będzie to powrót brutalnego, bezwzględnego Gohana, który chce zabić przeciwnika i prawdopodobnie będzie to spowodowane tym, że będzie myślał, że Pan zginęła. Dlatego jakby mieliśmy tę scenę wcześniej pokazaną i dlatego właśnie będzie wściekły, prawda? Będzie myślał, że Pan zginęła, albo nawet jeśli nie zginęła, to została zraniona. To już jest wystarczający powód do tego, żeby Gohan się wściekł i nie miał litości dla przeciwnika i wydaje mi się, że to będzie właśnie powód, dla którego odpali tę swoją nową formę. No nie jest to nowa transformacja, wydaje mi się, że to będzie jakby nowa odsłona formy Mystic. Pełna, prawdziwa, pełna moc formy Mystic. Kilka jeszcze innych informacji. Piccolo i Gohan najprawdopodobniej będą szli do siedziby Armii Czerwonej Wstęgi razem, tylko że nie razem obok siebie. Myślę, że to będzie wyglądać w taki sposób, to jest mój strzał, że Gohan wleci faktycznie od frontu, żeby zwrócić uwagę Gammy, Zakolaków, doktora Hedo i wszystkich żołnierzy. I kiedy Pan będzie więziona w zamku, to wtedy Piccolo, przebrany za żołnierza Armii Czerwonej Wstęgi, zakradnie się i wtedy jakby on przejmie kontrolę nad Pan. Dlatego będą jakby działać razem, ale nie obok siebie, tak myślę. Mało tego, nie ma jednej bazy Armii Czerwonej Wstęgi i w filmie zobaczymy więcej niż jedną bazę Armii Czerwonej Wstęgi i to jest niepewne info, ale być może premiera w USA, w Stanach Zjednoczonych będzie miała miejsce 12 sierpnia, co jest dosyć daleką datą, ze względu na to, że 2 miesiące po japońskiej premierze, no to to jest dosyć odległa data. Wydaje mi się, że to znacznie dłużej niż w przypadku Broliego, bo tam mieliśmy grudzień i bodajże styczeń, także może nieco ponad miesiąc, ale na pewno nie Ponad 2 miesiące, no nieco ponad 2 miesiące, bo 2 miesiące i 1 dzień. Zobaczymy, czy będzie jakaś inna premiera w innym kraju wcześniej niż premiera USA, chociaż zazwyczaj USA, jeśli chodzi o inne kraje niż Japonia, jest najwcześniej. Jeśli mielibyśmy zobaczyć film w Polsce, ogólnie bym na to nie liczył, ale jeśli mielibyśmy zobaczyć film w Polsce, to na pewno nie lato, myślę, że albo jesień, może nawet zima. No i jeszcze jedna informacja, która też nie jest do końca pewna, ale chyba mogę wam powiedzieć, że jest prawdopodobna, to jest to, że film nie będzie dłuższy niż Dragon Ball Super Broly. Broly trwał 100 minut, czyli godzina 40. Dragon Ball Super Super Hero, mimo tego, że tam jest więcej, znacznie więcej historii niż w Broly, bo tam pod koniec, no jakby połowa filmu Broly to jest bitwa, prawda? Film będzie albo taki sam, albo krótszy, jeśli chodzi o długość. Może nawet półtorej godziny, godzina 40, tak samo, nie wiem. Zerknę jeszcze w internet, zobaczę, czy w momencie, w którym to nagrywam, nie wyszły <laughs> jakieś nowe informacje, bo nie chciałbym, żeby to się skończyło tak, że ja zaczynam montować film, a to się nagle coś innego pokazuje. Nie, na chwilę obecną to jest wszystko, co mogę wam przekazać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, ja jestem tylko odtwórcą tych informacji. To nie są informacje, które ja dostałem gdzieś na maila albo od kogoś rozmawiałem, jakby przekazuję wam, tylko zbieram to z zagranicznych źródeł i przekazuję wam polskiej widowni, która nie jest tego wszystkiego świadoma. Także Android 21 tak naprawdę nie Android 21, tylko człowiek, kobieta, która później stała się Androidem 21, będzie w tym filmie na 99%. Głównym villainem będzie broń biologiczna podobna do Cella o ogromnych rozmiarach i w finałowej walce nie będzie walczył tylko Gohan i Piccolo, będą walczyć również inne postacie. Będzie scena również, w której Piccolo troszeczkę zostanie zraniony mocno, prawda? To będzie ta scena, w której on spada w tym trailerze, ale wróci do walki, także w finałowej walce Piccolo najprawdopodobniej użyje gigantyzacji, także jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, ponieważ z tego, co widzę, z tego, co wy widzicie też, naprawdę jest bardzo dużo rzeczy, które oni przed nami kryją, których nie pokazali do tej pory w trailerach. Być może zobaczymy je w trailerach, także za chwilę, za kilka dni być może to nie będzie już tajemnica, aczkolwiek naprawdę uważam, że 10 dni przed premierą filmu dużo rzeczy jeszcze jest tajemnicą. Tak czy inaczej, napiszcie mi w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie, która z tych informacji, które wam wymieniłem, jest według was najlepsza, najgorsza, najciekawsza, może najbardziej ekscytująca, albo która was zawiodła. Nie wiem, nie mam pojęcia. Według mnie to, że Android 21 się pojawi w tym filmie, ale w takiej formie, że zostanie wspomniany, to według mnie jest ok, ponieważ nie chciałem, żeby ona się pojawiała jako główny villain, bo to byłoby dla mnie bez sensu, ale jeśli się pojawi w swojej ludzkiej formie w retrospekcji, jako osoba, która działała w szeregach Armii Czerwonej Wstęgi, na przykład jako żona Giro, prawda, też genialny naukowiec, bo to wiemy, czyli jakby zostanie dodana oficjalnie już na 100% do kanonu, bo niektórzy mówią, że Kakarot to kanon, ale jest to kwestia sporna, nieważne. Jeśli zostanie ona faktycznie naprawdę na 100% dodana do kanonu, to uważam, że to będzie plus. No i ta broń biologiczna, ten główny villain tak naprawdę jest jeszcze nieznany, jak on będzie wyglądał do końca, jak będzie miało na imię. Prawdopodobnie dowiemy się na dniach i oczywiście na dniach, jeśli będziemy mieli jakąś garstkę dodatkowych informacji, to wrzucę wam film. Tyle ode mnie. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, zostawcie suba, jeśli nie chcecie niczego przegapić. Życzę wam miłego dnia i widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie.
Cześć! Dziana.